A co z dużymi obciążeniami podatkowymi pchającymi ludzi w szarą strefę oraz żenująco nisko kwota wolna od podatku? Wie pan, panie Michale, ja myślę, że przede wszystkim tutaj, znaczy oczywiście, że możemy w, mówić o podwyższeniu kwoty wolnej. Platforma ostatnio mówiła o podwyższeniu kwoty wolnej, ona jest w Polsce za niska. Tylko trzeba sobie powiedzieć jasno, że jeżeli podwyższamy kwotę wolną, to musimy znowu skądś wziąć te pieniądze. Bo jeżeli Platforma mówi o tym, że trzeba podnieść kwotę wolną do dziesięciu tysięcy, to myśmy to policzyli, to jest dwadzieścia miliardów złotych kosztu dla budżetu. To te dwadzieścia miliardów trzeba skądś wziąć. I musimy się zastanowić skąd. Ja nie mówię, że możemy się, że nie możemy się umówić, że okej, dobra, to podwyższamy i stać nas na te dwadzieścia miliardów. Tylko musimy wiedzieć, skąd je weźmiemy. Znaczy, komu je zabierzemy, gdzie je, gdzie, gdzie je umieścimy. Bo to wiecie, wszystko fajnie wygląda w teorii i w takiej utopii na zasadzie powinno być niżej, powinno być wyżej. Jesteśmy w pandemii, mamy tak potwornie rozrzutny rząd, który rozpieprza kasę na prawo i na lewo na każdą głupotę, która mu się nawinie. Więc my najpierw musimy oczywiście to pozatykać, musimy się zastanowić, jak te pieniądze poukładać, ale później musimy się zastanowić w, nad tym, co my dzisiaj powinniśmy tak naprawdę mm, zrobić. Jeżeli ja dzisiaj mówię, że nie widzę możliwości, czy nie widzę przestrzeni do zmiany czy podwyższania podatków w Polsce, to proszę, to proszę mi uwierzyć, że to jest, zaczyna być powoli radykalne stanowisko. Dlatego, że nasza gospodarka i nie tylko gospodarka, w ogóle całe państwo znajduje się w takim stanie, że coraz więcej będzie się pojawiało pytań, no dobrze, ale skąd my to sfinansujemy? Skąd my to zrobimy? No bo przecież państwo nie ma innych pieniędzy niż te, które od nas weźmie w podatkach. Tu rzecz jest w czymś innym. Tu rzecz jest w tym, żebyśmy się nauczyli szanować podatki. I państwo szanowało podatki, i my żebyśmy szanowali podatki. Żebyśmy my płacąc podatki wiedzieli, że oni tego nie przepieprzą. Tylko że to rzeczywiście służy nam wszystkim i wtedy jesteś w stanie nawet zapłacić więcej, bo czujesz, że to z tego są jakieś, jakieś, jakąś korzyść z tego dostajesz. Jest jakaś wartość dodana z tego podatku. Ale tak jak mówiłem, o kwocie wolnej o podatku, od podatku <laughs> możemy rozmawiać, bo ona jest za niska. Natomiast nie wydaje mi się, że powinniśmy, że, że mamy w tej chwili przestrzeń przez rok czy dwa, w najbliższe na pewno do rozmowy o zmianie skali podatkowej, a później zobaczymy, w jakiej tak naprawdę sytuacji jesteśmy, bo, bo, bo rząd nie mówi nam wszystkiego na ten temat.